Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Punkty K i L są wierzchołkami kwadratu KLAM. Obwód tego kwadratu jest równy. Zobaczmy, no to może narysujmy to w układzie współrzędnych. Oj, ta oś X zawsze mi nie wychodzi. No teraz lepiej. Oś X, oś Y. Punkt K ma współrzędne 0, 4, 0 na X, 4 na Y, gdzieś tutaj 0, 4. Punkt L ma współrzędne 6 i minus 4, 6 na X, gdzieś tutaj i minus 4 na Y. 6 i minus 4. Oczywiście rysunek jest tylko poglądowy, pomocniczy. Są wierzchołkami kwadratu KLAM. Obwód tego kwadratu jest równy, czyli tu jest nasze K, tu jest nasze L. Zobaczmy, że kwadrat może wyglądać na przykład w ten sposób, jakoś tak, albo w tamtą drugą stronę może iść. Ale jeśli my byśmy policzyli długość tego odcinka, to my z automatu mamy jeden jakby bok kwadratu, a obwód kwadratu to jest 4a. No to jak będę miał jedno a, no to cały obwód sobie policzę. Czyli liczymy długość odcinka KL. Długość odcinka KL policzymy z takiego wzoru, jest w tablicy wzór na długość odcinka AB. To jest pierwiastek, mam nadzieję, że go znamy, z XA minus XB do kwadratu dodać YA minus YB do kwadratu. Jak to działa w praktyce? Pokażę właśnie na odcinku KL. Czyli to będzie pierwiastek z 0 odjąć 6, 0 odjąć 6 do kwadratu i teraz na y patrzymy. 4 minus minus 4, czyli będzie dodać w nawiasie 4 minus minus 4 i to do kwadratu. Co daje nam w rezultacie? 0 odjąć 6 to jest minus 6 do kwadratu, to jest 36. Dodać 4 plus 4 to jest 8 do kwadratu, 64. 36 dodać 64 to jest 100, czyli mamy pierwiastek ze 100, czyli 10. Długość boku kwadratu to jest 10, zatem obwód tego kwadratu to jest 4 razy 10, czyli 40. OB to jest 4 razy 10, czyli 40 i to jest nasza odpowiedź.